Pawlak Reksio Official. Zapraszam do testu lotu z Goral, z lotu Gengarek, Tofi, nowy lód ekipy, czyli Zenzi, który tam był, by, był Patryk z Fiką, to jest Fiki pies, już, już nie Patryka, już jest to pies Przemka Pro, jak to było mówiło, mówiłem. I stosujemy, czy jest dobry. Jak powiem, polewa szalejąca jest. I próbujemy. Mmm. Mmm. dziesięć na dziesięć. Dobry. Polecam. A ja pozdrawiam Sim Official, Peters Official. Pozdrawiam Jarosław pięć, Zawiera, Oleł, Przemka i pozdrawiam wszystkich Zenzi. Trzymajcie się, John Bobino. Do, do następnego razu.